Cześć, jestem Sylwia. Dzisiaj zapraszam Was na halloweenowe łowienie na porcie w Głogowie. Miejsce znane z dużych leszczy i płoci. Od niedawna obowiązuje tu zasada no kill, a był to ostatni dzień, gdzie można było jeszcze używać siatek. Na co dzień łowię na tyczkę. Dziś uczę się na matcha, zapraszam do oglądania i zasubskrybowania.
I teraz idzie drugi, tak? 2, 2, 3, 9. I to jest do 10, nie? Tak? No to daj mi marker. Muszę sobie zaznaczyć, ale nie ma tutaj stara odległość jest trochę dalej. Więc było dalej.
A jesteś pewna, że to jest 10?
Nie. To co?
No zaznacz sobie.
Wyciągnij mi, bo jak ja ostatnio tak robiłam zębami, otwierałam to, wylałam na siebie cały marker i do tej pory mam niebieskie wszystko, łącznie z moją kurtką kochaną. I tego się niestety nie da zmyć. Więc nie otwierajcie zębami markerów. Nie wiem, czy to widać chociaż na czarnych spodniach. Chyba tak. Po co mężowi zmywacz mój do paznokci? Ostatnio mnie to bardzo intrygowało. I teraz wszystko się okazuje, że zmywacz się przydaje. A gdzie ty to w ogóle wyhaczyłeś?
Co?
Gdzie ty to wyhaczyłeś? Czytałeś o tym, czy...
Nie, sam z siebie.
Aha. Ciekawe, czy aceton nie psuje...
Po prostu czasami to wystarczy paznokciem, to ładnie schodzi, ale innym razem to naprawdę czym by nie robić, to nie.
A aceton nie osłabia żyłki?
Nie, jeszcze nie miałem przypadku, żeby coś się stało. A już używam to kilka dobrych lat. To jest, jak coś szybko chcemy zrobić, to... Dobra, nie ma śladu.
Dobra, mamy jakąś zanętę zamrożoną starą, więc nie pokazujemy, co tam mamy, bo wstyd. A tak naprawdę to nie ma czego się wstydzić, bo jesteśmy sobie dzisiaj na rekreacyjnych rybach. Co teraz gliny? Ziemię. Mogę wsypać wszystko naraz? To ja tak wczoraj do Lili mówię, nie? Że chcesz iść do żłobka czy do babci? A ona, nie chcę iść do żłobka, dopiero wyszłam z niego. <laughs> Ja mówię, ale jutro chcesz iść do żłobka czy do babci? Do babci. To musisz pójść na nocowankę. Nie chcę na nocowankę. Ja mówię, to idziesz do żłobka. Nie chcę do żłobka, chcę do babci. Ja mówię, to idziesz na nocowankę. Ja mówię, wiesz co, dam ci czas, żebyś się zastanowiła, dobra? A ona, okej. No, to ja mówię, to się zastanów i pogadamy w domu, dobra? Dobra.
Patrz, to u nas?
No.
Ale to boleń, nie? A pomożesz mi lepić kulę?
A.
A masz dwie wagi?
Mam. Kawkę, weź nasze kawki wyciągnij, połóż tutaj gdzie.
Okej.
I ten, i otwórz, bo one pewnie gorące będą bardzo.
Kawki. Kawki. Kawka męża. A dziwne, że ten kubek aż tak trzyma, nie? Ja bym pomyślała, że on nie trzyma w ogóle. Ale nie wiem, czy... Wiesz co, chyba wydaje mi się, że on nie będzie gorący.
Otwórz całkiem, będzie.
I kawka druga. Moje wiadra są czyste, to wiadomo dlaczego. Wszyscy wiedzą, dlaczego Sylwia ma czyste wiadra. I nie dlatego, że ich nie używa, tylko dlatego, że ma super świetnego trenera w postaci taty, który po prostu te wiadra myje. Ja to bardzo doceniam. Czekaj, stój. Co wsypałeś? Nie nagrałam.
Trochę mąki.
Cholera jasna, mąki. To jest jak ta mąka. I widzicie, nie pytajcie nigdy wędkarza, co daje do zanęty. Co dodaje do zanęty, bo i tak ci prawdy nie powie. <laughs> Wiem na własnym przykładzie. Nie no, oczywiście się śmieję. Jak ktoś chce wiedzieć, co to było, to napiszcie w komentarzu. <laughs> Zróbcie ruch. Nie no, śmieję się, bentonit to był. <laughs> Takie żarty, żarteczki się trzymają, nie? Ciotka.
Setka czoka.
Oj, nie rozproszyliśmy go.
Nie, to na powierzchu się bentonitem posypie, będzie git.
Ostatnio pokazywałam, że rozpraszaczem. Później powiedziałeś do mnie, że rozpraszaczem, nie tylko bentonitem. Dobra, coś jeszcze dodajemy do tego?
Tak, daj tam kastar już powinien być, tylko trzeba go wypłukać jeszcze, bo ja nie wiem.
Jaki czas mija do kasterów, żeby one zczarniały, jak nie są w wodzie? Sprawdzałeś to kiedyś?
Nie mam pojęcia.
To skąd wiesz, że czarnieją?
No, bo wiem.
Ale skąd? Bo ci ktoś powiedział, czy sprawdzałeś?
No nie, no nieraz gdzieś tam się gdzieś wysypie kaster na ziemię, a później się przychodzi obok niego, to jest cały czarny. Bo po drugie, jak robaki tak samo w lodówce zbyt długo są przechowywane, to te kastery robią się ciemne bardzo.
A gdzie zamawiałeś robaki?
No to też. No takie coś.
No, trzeba ją ogarnąć, bo zaraz nie będzie na co łowić.
No, teraz gnojaka. Znaczy dendrobenę, tak.
Pociąć? Patrz.
No widzę, no ale to się jeszcze wypuka je w wodzie później jak potnie. Się ciężko tnie, nie?
No. A i chyba drapieżnik nie bierze drapieżnik, bo pan przyszedł tutaj na ten spinning i widzę, że nie łowi. Może przyszedł za wcześnie. Albo za późno. Wcześniej boleń łupał. Ja mam to siteczko takie, co mamy te fajne pudełka z Matchpro. I tam jest jedno na ochotkę, nie? Ja sobie właśnie to biorę. I tam jest siateczka, bo tam jest siateczka, nie? Patrz, jaka fajna kubka gnoi.
Dobra.
Dobra, to jest zupa z bobra.
Wszystkiego po trochę. A niedobrze, że się wiatr wzmaga, bo będzie się gorzej nęcić.
Tyle?
No. To dużo, dużo, za dużo.
Dobra, nie, wydaje ci się. Jest okej. Dobra, uwaga, teraz będziemy... Gdzie jest moja rękawica? Dobra, ciul. Roller coaster.
Jakieś przeszły.
Dobra, będzie.
Coś tam im się niektórym poprzeżywało.
No dobra. Miąchaj to i lepienie.
Takie 90 robimy, co?
80.
80 piątki?
80, nie dostrzelisz.
Oj, dalej, nie? Tak to jeszcze chyba nie było, nie? <laughs> No, jakby tak było, to by było super. Ja naprawdę się staram. To nie jest takie proste. Jakbyś siedział na zawodach, to byś nie złowił, ale z racji tego, że trochę nie... Tak.
Na zawodach to by sąsiad łowił.
No, dokładnie.
Łowił, ale tam tylko podrzucał.
Tak. <laughs>
To Antek tu siedział i tam podrzucał do mnie i wyciągał.
No, pewnie tak. No, przylazła, nie? Tak. Uklej. Duzi uklej. No wiem właśnie.
Ze względu na bardzo słoneczny dzień, ogromna ilość uklei nie pozwalała zestawowi swobodnie opaść. Uklei było tak dużo, że brały dosłownie na wszystko, nawet na gnojaka. Zrezygnowana i zmarznięta zeszłam z kosza, oddając miejsce mężowi, żeby spróbował swoich sił. Przemek to typ wędkarza, który rybę złowi nawet w kałuży, więc już po chwili miał pierwsze wyraźne leszczowe branie. Po pierwszej rybie zarzucił ponownie i znowu ryba była na haczyku. Chwilę później zawołał mnie, żebym wróciła na kosz i spróbowała złowić coś konkretnego. Rybę trochę inną niż ukleja. Więc weszłam na kosz, założyłam robaki, zarzuciłam, zatopiłam żyłkę i czekałam.
O wow, jaki ładny leszcz. Ej. No. Jezus Maria, chłopie, spokojnie. Spokojnie.
Okejka.
Okejka.
No i znowu oddałam kosz temu, który złowi rybę nawet w kałuży. Podczas montowania tego filmu tylko utwierdziłam się w przekonaniu, że dokładnie tak jest. Mówiąc o moim mężu w ten sposób wróciły do mnie słowa mojego taty. 16 lat temu, gdy poznał Przemka, ujął go jednym zdaniem. Dokładnie takim samym. I w sumie miał rację. Co ciekawe, to właśnie mój tato w pewnym sensie nas ze sobą zapoznał. Poznaliśmy się dzięki startom w Grand Prix Polski, po prostu trafiliśmy do jednej drużyny. No i tak już zostało. Znowu weszłam na kosz i usiadłam z nadzieją, że może uda się coś złowić. I tak sobie myślałam, że jak mój mąż tylko siada na kosz, to od razu złowi rybę. A ja dalej czekałam.
Daj mi tą kubeczkę. To nie biorą.
Nie.
Co zarzuciłaś?
Teraz gnojaka dam. No ale ryba jest. Pykło tylko.
Co tam polujesz?
Leszcza. Ale nie ma. To się chyba musiał wypiąć. Taki ło. Nie kombinuj. I pokubek dla mnie. Do niego mi się wsypały robaki, gnojaki. Ale trudno. Ja nie wiem.
Pod wodę czy wystawiło?
Nie wiem. Wydaje mi się, że wystawiło. Ale widziałeś. Powiedziałeś, to tylko pyknięcie. <laughs> To wystawiło, tak?
Nie, nie, poszło pod wodę.
A.
A to zauważyłaś, nie?
<laughs> A to jest przytyk czy co? Bo nie rozumiem. <laughs>
To, że bardzo ważne, że spławik musi być wyważony tak, żeby ryba nie czuła oporu. Do tego dążę.
Nie, mi się wydaje, że ty zupełnie inaczej rozumiesz to niż ja. Wychodzi. Chowa się. Wychodzi. Dobra, nie? Ciąć?
To po prostu spławik taki właśnie fala delikatna jak ta zrobiła.
O, duża ryba. No. No może nie aż taka. Coś... Nie walczy ta ryba. Za bardzo. To mała ryba. No już nabrałeś powietrza, chodź do góry. Trochę jak rozpiór wygląda. Ale to leszczyk. Mały leszcz. Oj, wylałam herbaty do robaków. Ryba. Muszę kurtkę ubrać, bo mi zimno. No.
To ja usiądę.
Idę lepiej, bo zaraz będziemy jechać do domu.
Co?
Zaraz będziemy do domu jechać. Masz herbatkę, sobie naleję i będę sobie...
Nie jeszcze.
Której? Co ty gadasz? Trzymaj. Weźmiesz?
Ładny taki zielonkawy aż, nie?
Ładny taki złoty.
Czekaj. Uśmiech ładny. Coś tam sobie wybierzesz. To ja wezmę swoje kulki. Trochę polepiłam.
Nie ma, to znowu są lepsze. Ale chyba
Ukleja kombinowała?
Trzymaj, to jest jak chodzi, ale nie daj tego.
No. Dalej. Tak, żeby ta tak...
Przypadkowo chyba poleciała.
<laughs> Nie, nie przypadkowo, tak miało być. Tylko, że... No, tak miało być. Akurat tak miało być. <laughs> O. Ale dawno nie nęciłam procą. Dobra.
Jak nęcenie?
Jakby, jak na załączonym obrazku.
Jak wjadą lechole, to będą wszędzie.
<laughs> U każdego sąsiada.
To jednak moje nęcenie nie było takie beznadziejne aż.
No one tego potrzebują.
Nęcenia? Jak? Dobra. Tfu, napiłam się. Ble. Dobra, mówię, że tak na ładne zakończenie dnia to sobie wzięłam i sobie właśnie złowiłam leszcza. O! Nie! Najlepiej zrobić wypchaczem zawsze. Hyc, hyc. A ładne zakończenie dnia. Dziękujemy bardzo, buziaczek. I do wody.
Okej. To dzisiaj mamy Halloween i z okazji tego, że nie świętujemy Halloween, to świętujemy Halloween w taki sposób, że pojechaliśmy sobie na ryby. Przemek wziął wolne, ja też wziąłam wolne. Połowiliśmy trochę leszczy, nastawiliśmy się na leszcze i się udało, mimo że przeszkadzały nam bardzo ukleje w tym, ponieważ brały nawet na gnojaka. Czas jechać do domu, coś zjeść, przytulić się do naszego dzieciątka, pójść spać, zregenerować się. A to jest zatoka w Głogowie. Ja chcę tylko powiedzieć, że dzisiaj jest ostatni dzień, gdzie możemy stosować siatki, bo tak normalnie jest no kill. Oczywiście my te wszystkie ryby i tak wypuszczamy, ale to są nasze ryby, które nam się udało złowić.
W związku z tym, że ja nie mam gumowców, ryby wypuszczam. Przemek zrobi to na pewno delikatniej niż ja. Bym to zrobiła bez gumowców.
Szły.
Poszły wszystkie. Elegancko. No.